Koperta jest faktycznie złota.
Miejsce też.
Tak, niestety niespodzianki już nie będzie, ale odczytam cały tekst. Projekt zyskał uznanie dzięki osiągnięciu wyjątkowych rezultatów, zaangażowaniu liderów projektu i świetnej współpracy zespołu projektowego. Liderzy projektu wykazali się doskonałymi umiejętnościami przywódczymi, skutecznie kierując zespołem. Członkowie zespołu projektowego wykazali się wysokim profesjonalizmem, elastycznością i zdolnością rozwiązywania problemów. I tym samym w kategorii projekty organizacyjne zwycięzcą okazał się Bank Gospodarstwa Krajowego.
Wielkie brawa i gratulacje. Zwycięzca w kategorii Projekty Organizacyjne dwa tysiące dwadzieścia trzy Bank Gospodarstwa Krajowego. Gratulujemy bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszamy Państwa do zdjęcia, a chwilę później bardzo prosimy, żeby nasi zwycięzcy podzielili się z nami tymi emocjami, które towarzyszą Państwu na tym najwyższym podium. Zapraszamy do mikrofonu.
Szanowni Państwo, ta nagroda jest dla nas ogromnym wyróżnieniem. Jest dla nas takim dowodem, że umiemy zaangażować się i doprowadzić do końca naprawdę wielkie projekty. Sam udział w konkursie był dla nas dużą inspiracją. Bardzo dziękujemy naszym asesorom za możliwość spotkań. To nas na pewno zmotywowało do dalszej doskonałości, do dalszej ciężkiej pracy. Ja o projekcie Zrównoważony Rozwój mogłabym naprawdę opowiadać godzinami, ale chciałam podkreślić tylko to, co już tak naprawdę padło dzisiaj na tej scenie. Projekt to ludzie. Ludzie są najważniejsi. My mieliśmy fantastyczny zespół projektowy i tak naprawdę to dzięki właśnie tym ludziom udało nam się dowieść ten projekt do końca. Także ta nagroda jest nagrodą dla całego zespołu projektowego. Bardzo dziękujemy.
Jeszcze raz wielkie gratulacje i brawa, szanowni.